Cześć, tu Magda Scrapczak. Witajcie w mojej pierwszej inspiracji dla Agatery Craft. To, co będę chciała dzisiaj z Wami przygotować, to layout dziecięcy. Do jego wykonania wykorzystam na pewno stemple, kropelki, tło, maskę, bańki mydlane, pudry do embossingu. Na pewno któreś z tych wykorzystam, na pewno wykorzystam przezroczysty, nie wiem, czy zupełnie wszystkie te, które Wam pokazałam. Będziecie potrzebowali też dwóch pędzelków, cieńszego i nieco grubszego, farb akwarelowych, bloku akwarelowego, trzech zdjęć oraz bazowego papieru akwarelowego, ten mój to 200 gramów, 30 na 30 cm. Do wykonania baniek mydlanych, bo od nich sobie zaczniemy, wykorzystamy maskę bańki. Chciałam Wam zaproponować dość ciekawą technikę, jaką jest nanoszenie farb mokre na mokre. W tym celu należy sobie odbić wzór maski wodą. Tej wody nakładamy dość sporo, także później, jak widzicie to na obrazie, ta woda odznacza się zdecydowanie od reszty tła. Następnie nakładamy sobie wybrane kolory w małej ilości na każdą z odrysowanych wodą baniek. Bańki mydlane to dla mnie kolory niebieski, róż, żółty, czasami też trochę zielonego. Nanoszę trzy pierwsze wymienione przeze mnie kolory na bańki. Rozmywam je, jeżeli kolor jest zbyt intensywny, i odkładam do wyschnięcia. Następnie zastanawiam się chwilę nad kompozycją, jaką umieszczę na swoim skrapie. Zdecydowałam się na kompozycję taką bardziej liniową. Będzie ona usytuowana po lewej stronie mojej kartki. Zanim naniosę sobie akwarelowe tło, bo takie dzisiaj chciałam Wam zaproponować, przygotuję sobie embossing na tym fragmencie strony, na którym będę umieszczała zdjęcie. Stempel odcisnęłam tuszem do embossingu, następnie posypałam przezroczystym pudrem. Możecie tego nie widzieć, bo nie jest to łatwe do zobaczenia, ale wierzcie mi, że kiedy tworzycie taki materiał samodzielnie, to pod światło spokojnie dostrzeżecie, gdzie znajdował się puder i będziecie mogli podgrzać go nagrzewnicą do całkowitego rozpuszczenia. Co nam to da? Za chwilę zobaczycie, że w momencie, kiedy będę nanosiła swoje tło, te miejsce, które były poddane embossingowi, one nie pokryją się farbą, dzięki czemu uzyskamy bardzo fajny efekt takich kropli deszczu. Nie wyprzedzając, chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób będę teraz pracowała z tłem. To, co zrobiłam najpierw, to zwilżyłam sobie papier akwarelowy, chlapiąc go wodą, nieregularnie.
Następnie wybrałam sobie kolory, również te same, które mogliście widzieć na bańkach mydlanych, którymi także pochlapałam moją kartkę akwarelową. Ostatnio bardzo lubię chlapać i tak się dobrze składa, że za pomocą takiego chlapania możemy wyczarować sobie naprawdę ciekawe efekty. Tutaj widzicie jeden z nich. W momencie, kiedy byłam zadowolona z ilości chlapań wszystkimi kolorami farby, zabrałam się za rozmywanie i mieszanie ze sobą poszczególnych kolorów. Do tego właśnie potrzebowałam tego cieńszego pędzelka. Musicie tutaj być o tyle uważni, że niektóre kolory nie zawsze łączą się ze sobą w sposób taki, jaki chcielibyśmy uzyskać w efekcie finalnym, więc dozujcie i wodę, i zwracajcie uwagę bacznie na to, czy uzyskany efekt, który macie przed sobą, to jest to, na czym Wam zależało. Nasze bańki już wyschły. Tu widzicie przygotowane wcześniej przeze mnie bańki, które już zdążyłam wyciąć. To jest o tyle fajne, że kiedy pracujemy sobie z maską, nie musimy używać wykrojników, nie musimy się martwić o to, czy koło nam wyjdzie w miarę równo. Maska nadaje kształt i pozwala wygodniej pracować później z tym szablonem. Każdą z baniek pokryłam sobie dodatkowo woskiem o kolorze kameleon. On nie jest za bardzo widoczny niestety na filmie, niestety też nie jest bardzo widoczny na zdjęciach. Najbardziej ten efekt dostrzeżecie, odbijając kartkę pod różnym kątem światła. Kiedy moje tło już wyschło, nakładam sobie ponownie embossing. Tym razem kropelki będę kolorowała na miętowy. To jest naprawdę piękny kolor, bardzo intensywny. Jak widzicie, absolutnie mnie urzekł. Dlatego też postanowiłam użyć go tutaj w tym layoutie. Będę zabierała się za budowanie kompozycji. W tym celu przygotowałam sobie też parę dekoracji. Widzicie w prawym górnym rogu kwiaty, takie bardzo intensywne, kolorowe, zdecydowanie pasują mi do tego, co za chwilę będę tutaj budować. Zdjęcia również są intensywne, są wesołe, więc myślę, że wszystko razem będzie grało fantastycznie. Uprzedzając co przed Wami, bo będę kończyła swoją narrację, teraz ułożę zdjęcia.
Oraz wszystkie elementy, które przygotowałam sobie do layoutu, czyli bańki mydlane, kwiaty, napisy. Każdy z tych elementów będę warstwować. Część z nich podkleję na dystans, część przykleję bezpośrednio do papieru czy innych dekoracji. Na sam koniec przystroję całość za pomocą chlapania. Do chlapania użyję tych samych kolorów, których używałam do tła poza niebieskim. Nie chcę już dodawać tego ciemnego koloru, chcę, aby cały layout był lekki i słoneczny. Po chlapaniu uzupełnię layout kolorowymi stickersami. Takie elementy zawsze dodają takiej radości, lekkości i zdecydowanie będą podbijały ten efekt, który chcę uzyskać, kiedy będę patrzyła kiedyś na tego skrapa. Zapraszam Was do oglądania dalej tego filmu. Ja się z Wami będę powoli żegnać. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam Was na kolejne, nie tylko moje inspiracje na tym kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego.